Szukasz obszernego wyboru designerskich produktów w korzystnych cenach? Galeria Cerpol. Dobrze trafiłeś. Płytki kresowe, klinkierowe czy łazienkowe, do salonu czy sypialni, klasyczne albo bardzo oryginalne. Wszystko to w jednym miejscu, dostępne od ręki w atrakcyjnych cenach. Szeroki wymiar najnowszych trendów to oferta Galerii Cerpol. Wychodzimy z założenia, że każdy zasługuje na stworzenie swojej wymarzonej, indywidualnej przestrzeni, która stanie się estetycznym azylem, prywatnym zakątkiem piękna. Dlatego też wciąż poszukujemy nowych trendów, rozwiązań i możliwości. Tak samo dobieramy ceny. Wszystko po to, aby każdy mógł pozwolić sobie na niepowtarzalną i upragnioną aranżację. Wiemy również, jak istotne są konsultacje z profesjonalistą. Galeria Cerpol to nie tylko szeroki asortyment, ale także grono ekspertów, którzy zajmują się projektowaniem oraz doradztwem. Dzięki nam wizja staje się rzeczywistością. U nas poczujesz przedsmak tego, co daje prawdziwy, urządzony z klasą, pełen ciepła i pozytywnej energii dom. Czekamy na Ciebie z aromatyczną włoską kawą oraz atrakcjami dla najmłodszych. Nie lubimy ograniczeń, tak w trendach, kreatywnym myśleniu, jak i produktach. W naszej ofercie znajdują się wyrafinowane meble oraz eleganckie oświetlenie. Z nami urządzisz swój wymarzony dom w każdym detalu. Galeria Cerpol posiada w swoim asortymencie również wyposażenie łazienkowe. Nasi specjaliści wybierają tylko najwyższej klasy produkty i sprawdzone marki: ceramiki, mebli łazienkowych, wanien czy kabin prysznicowych. Od łazienek i kuchni przez salon i sypialnię aż do przestrzeni zewnętrznych. Działamy zgodnie ze standardami najwyższej jakości oraz niezmiennie wyprzedzamy oczekiwania klientów. Szanujemy Twój cenny czas i chcemy, abyś znalazł wszystko to, czego potrzebujesz do aranżacji swoich wnętrz w jednym miejscu. Zapraszamy do Galerii Cerpol. Cały dom pod jednym dachem.